Dzień dobry. Dawno nas nie było. Specjalnie zostawione nieodwiedzana kuweta przez 2 dni. Zobaczymy, co w niej będzie i ile tego. O, tu już czujesz twardo. Ho, ho. Mamy jaką rakietę zbryloną bryłkę. Ze względu, że ona jest taka duża, ładnie się rozpadła. O, jest jaka idealna bryłka. Normalnie. Piękna bryłka. Tu następne. Ciach. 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 Mamy następne. Ciach. Następne. O! Piękna bryłka. Jakby ktoś mówił, że się nie zbryla. Piękna bryłka. Ło! Chyba 3 dni miał jakąś akcję na sikanie, coś czuję. Zobaczcie. Ładnie zbryla. 3 duże bryłki. No i coś jeszcze? O! Chyba były 4 sikania. Dużo tego było. A tu chciałem dzięki temu Państwu pokazać, że nie ma problemu, że nie byliśmy w kuwecie dobę czy dwie. Jeśli dbamy o odpowiednią ilość żwirku w kuwecie, nie ma żadnego błota, nie ma nic. I po 3 dniach są 3 duże mokre kulki, kilkadziesiąt trochę mniejszych. No nie, przy kilkadziesiąt przesadziłem. Dwie mniejsze i nie ma problemu z wyciągnięciem, tylko więcej zabawy z wyciąganiem.